Sporo kuponów popsułaś.
Trudno.
Marcin, mówiąc to jedno zdanie, skłamał 8 razy w nim.
Czuł walkę, aż byłem w szoku, aż za bardzo ją czuł po prostu, nie?
Widziałeś, jak to się kurwa robi? Widziałem, gratulacje, gratulacje, gratulacje. Zaraz pogadamy też.
No i zachował się, kurwa, jak to Marcin Najman, no. Pierwsze co to wjechał z partyzanta.
Arek Wrzosek, Marcin Wrzosek, proszę nas więcej nie mylić.
I nie ubliżać.
Dobry wieczór, panie i panowie. Witam was prosto z Atlas Areny. Jesteśmy na gali High League 5. Może i nagrywamy bez lampy, ale fajerwerków dzisiaj nie zabraknie. Mnóstwo pojedynków, będzie lała się krew, będzie pełno dymów, a my pokażemy wam to od kulis. Jestem z panem Dawidem Załęckim, tatą Denisa. Jak się pan czuje przed walką?
Nie mów mi na pan.
Przepraszam, jak się czujesz przed walką?
Ty, dobrze, na razie na spokojnie, nie? Zobaczymy później.
No właśnie przed chwilą zakulisowo pytałeś się mnie, czy mogę ci udzielić jakiejś rady, jako że pokonałem twojego byłego, no, znaczy przyszłego przeciwnika w 50 sekund. No to mówię, jak mu walniesz z bańki, to się zwinie w kulkę.
Ale co innego mi mówiłeś przed chwilą.
A, że A, podobno nie wolno, ale...
Że z bańki nie wolno. Tak czy inaczej wszystko już wiem, lekcję dostałem, także damy radę.
Siemano, siemano, jest z nami Izu Ugonoh. Izu, co cię sprowadza na galę High League 5?
Siemanko, jestem w narożniku Pawła Bomby, Pawła Scarface Bomby.
Tak, wiemy, o kogo chodzi, ale wiemy, że są delikatne zawirowania, ponieważ w narożniku twojego przeciwnika Pawła jest twój trener. Jak się zapatrujesz stojąc po przeciwnej stronie?
Były. Wiesz, znaczy tak naprawdę, wiesz, ja z Dobkiem trenowałem, nie tak do końca, żeby, wiesz, on był moim trenerem, ale trenowaliśmy, zakładaliśmy w sumie wspólnie klub Korpus Gdańsk. Więc no i zawsze gdzieś tam był przy mnie, przy tych tytułach wszystkich w kickboxingu. No i on teraz trenuje Murana, a ja jestem z Pawłem.
Jakie emocje będą towarzyszyć? Będziesz walczył ze swoim kolegą, tak? Znaczy nie z kolegą bezpośrednio, ale będziecie w narożnikach, po przeciwnych stronach barykady.
Słuchaj, wiesz jak jest, kurde. Czasem jest tak, że nawet ze swoim kolegą musi się bić. Kiedyś jakiś pięściarz powiedział, że jak suma pieniędzy będzie wystarczająca, to może nawet ze swoją matką się bić. <laughs> Nie, ale wiesz co, tutaj jest spoko, ja z Dobkiem tam sobie stoję, wiesz, ja z nim dobrze żyję i tak naprawdę, wiesz, tyle ile on mógł pomóc swojemu zawodnikowi, tyle ile ja mogłem pomóc Pawłowi, a ostatecznie wszystko zależy od nich, więc tutaj nie ma, wiesz, żadnego konfliktu.
Ja to chociaż przytulę. Panowie, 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 spokojnie, spokojnie, macie dzisiaj swoich przeciwników, zostawcie mnie tutaj w pracy. Alberto, przed swoją walką, jak się czujesz?
Zajebiście, jeszcze lepiej się nie czułem, kurwa, jeszcze dobra premierka wleciała dzisiaj, wiesz.
No właśnie, słuchaliśmy całą drogę, słuchaliśmy z moim operatorem, Złomek, naprawdę fajny kawałek, z beką, Z dystansem, ale twoja zwrotka mocno na pizzę, właśnie ja osobiście lubię takiego Alberto, nie lubię za bardzo takich romantycznych kawałków, ty takie na pompie, na kozaczku, w których się lepiej odnajdujesz.
No, z dystansem. No dobrze, wiesz, No jakby ludzie też chcą, jak Alberto jest wkurwiony, nie? Ale czasami jakaś lamanga wleci też, nie? <laughs>
Ale dzisiaj będzie wkurwiony Alberto, to na pewno.
No dzisiaj to na pewno będzie wkurwiony Alberto i twoje typowanie niestety pójdzie się jebać. <laughs>
Ekskluzywny wywiad. Jest z nami szalony reporter, świeżo po ogłoszeniu jego walki. Obiecał nam, że nie pójdzie do VIP Roomu, tylko zrobi jedyny wywiad z nami.
Marcin, mówiąc to jedno zdanie, skłamał 8 razy w nim. Po pierwsze nie położeniu walki, tylko kontraktu, bo jeszcze nie wiem, z kim walka i przeciwnika nie mam, a będę musiał iść na te wywiady, aczkolwiek z wami, z tobą rozmawiam jako z pierwszym.
I z największą przyjemnością oczywiście.
To jest, to nie musiałem o tym mówić, nie musiałem o tym mówić.
Ale jedna rzecz mnie dziwi. Jak ty mnie zrozumiałeś?
Czy byś pił do tego słynnego programu Szalony Tańcula, w którym były żarty z twojej dykcji?
Czy to były żarty? Ja uważam, że to były obelgi.
No.
Miałem na celowniku tylko twojego pracownika, Arka Tańcule, ale teraz po tych obelgach, no jakby myślę, że muszę porozmawiać z władzami High League o zorganizowaniu nam pojedynku.
Tak, on tam jest na wylocie generalnie, ale...
Przepraszam, muszę porozmawiać z władzami High League o zorganizowaniu nam pojedynku.
Słusznie prawisz, Marcinie. Nie no, powiem ci, a czego się wy nie napierdalaliście jeszcze w ogóle?
Ale tak... Z kim? Ja z Gulim?
Nie, ty z Tańculą.
No nie wiem, bo się boi.
Kto? To jest, tak?
Tak. Tak.
Arku, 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 Arku. Nie ma się czego bać.
Nie, ale tak serio, jaki byłby twój wymarzony przeciwnik? Bo ja mam tutaj do ciebie przynajmniej jednego, a widziałem już dwóch, którzy mieli face to face ze sobą.
Kogo? Kogo?
Który z nich byłby twoim optymalnym, najlepszym przeciwnikiem?
A! Nie, no wiesz co, kurwa, z Najmanem to ja tam z Najmanem nie mam jakiejś złej krwi, no mamy na jego zdanie, na jego temat zdanie jak wszyscy, ale nie mam, ja, no to, kurwa, on mnie nawet czasami śmieszy. A z tamtym już absolutnie, kurwa, nie, zresztą federacja wie po co, ale zobaczcie, jakie w ogóle to jest fajne, że ja tam odszedłem dlatego, że był, kurwa, Jacek, ja się tu podpisałem, jeszcze tu go nie było, bo jakiś czas temu się podpisałem, kurwa, przychodzę, ten jest prezentowany, on, kurwa, jest moim przekleństwem, człowieku, on za mną łazi wszędzie, śledzi mnie jebaniec, no ja mam gdzieś GPS-a może, ale serio, kurwa, ja po to z Fejmem się pokłóciłem, kurwa, odszedłem, kurwa, i tak dalej, i przychodzę tu Jacuś.
Śledzi cię.
Mam nadzieję, że jest tylko na tą jedną walkę, bo jak się rozmawiałem z Fejmem jakiś czas temu, to mi powiedziano, że słuchaj Tomek, nie mówimy, że my to zrobimy, ale akurat chodzi o tą jedną walkę i taka jest prawda, ona się musi odbyć. Kurwa, on się tak chce, że ona się musi. Nie można w Fame, no bo Najman, nie mogą w Prime, no bo Najman, bo też kasy nie pozwala, więc musieli tu, ale mam nadzieję, że to jest tylko jedna walka.
Obawiam się, że twoją koszulkę zablokują nam kanał i skończymy jak Nitro. Uważasz, że zdjęcie Nitro Z zdjęcie Nitro, nie, zdjęcie go jako zdjąć kogoś.
Wiesz co, ale jakby... Zdjęcie nitro, tak jak ja mam zdjęcie tej pani? Patrz, czarną teczkę na High League mam.
High League, okej.
Ja zbieram na nich haki, patrz.
Już tylko kilka minut zostało przed walką. Jak się czujesz, diabeł? Jesteś podekscytowany, zdenerwowany, jakie emocje to władają?
Jestem podekscytowany, ja już się nie mogę doczekać. Trochę się czuję, jakby szedł na sparring, który miałem tam na treningach, więc na dobrą sprawę różni się tylko wyjściem, że nie od razu wchodzę do klatki, tylko jeszcze muszę sobie przejść do klatki.
Kilka tysięcy ludzi, nie robi różnicy.
Nie, nie, na większych live'ach występowałem, więc no, dam radę, na pewno.
Tak. No właśnie, jak jest twoje, ile miałeś najwięcej osób na live'ie?
Ja? 12 tysięcy.
12 tysięcy, tutaj bodajże wchodzi 14. To będzie twój rekord.
Nie, bo występowałem na live'ach u kolegi, który miał po 30 parę tysięcy.
O.
No, <laughs> więc...
Robi wrażenie. Czy nie uważasz, że to kolega powinien tutaj być zamiast ciebie?
Wydaje się, że jeśli by pokazywał twarz, to mógłbyś tutaj zamiast mnie tak na dobrą sprawę, ale nie pokazuje twarzy i raczej...
Czy to kamerzysta?
Oj, to możemy wyciąć moim zdaniem. <laughs> Bo kamerzysta pokazuje twarz. Nie, nie, nie. Po prostu nie pokazuje twarzy i co mogę powiedzieć? No, wydaje się, że mu chyba to nie jest potrzebne do szczęścia, ale mówił, że mógłby pokazać twarz i wyjść do walki za 10 milionów. Jeśli jakoś federacja na to stać, to by poszedł pewnie.
Jest z nami Kazior przed swoim dzisiejszym występem.
Siemanko, zombiaczek.
Witam, witam, przyjacielu, jak tam, jak leci, jak leci.
Dobrze, dobrze.
Lubisz oglądać waleczki, czy...
Lubię, lubię. Chociaż wolę takie profesjonalne, sportowe. Szczerze mówiąc.
Tutaj kilka pojedynków też jest bardzo mocnych.
Niektórych jest na poziomie, to trzeba przyznać.
A który najbardziej? Na który najbardziej czekasz?
Szczerze mówiąc, nie chcę tutaj nikogo obstawiać oficjalnie. Wolę to zachować dla siebie.
Okej, przecież nikomu nie powiemy.
No, wiem o tym.
<laughs> A powiedz tak, jaka kwota musiałaby się pojawić na czeku, żebyś to ty pojawił się w klatce?
<laughs> No. Szczerze mówiąc, nie, to nie jest dla mnie. Taki tego typu walki. Nie chciałbym we freak fightach, wiesz co, występować z tego względu, stary, że ja wolę się zająć muzyką, a takie rzeczy wolę zostawić ludziom, którzy się tym serio zajmują. Mam bardzo wielu przyjaciół, którzy naprawdę profesjonalnie walczą i szczerze ubolewam nad tym, że oni nie dostają takiego wynagrodzenia, jakie powinni dostawać. Taka jest moja prywatna opinia.
Oczywiście, oczywiście, ja zgadzam się z tą w 100%.
Naprawdę.
A czy dzisiaj jesteś tutaj, żeby zagrać parę kawałeczków, czy typowo prywatnie?
Tak, tak. Wiesz, właśnie o to chodzi, mordeczko moja kochana, że nie muszę iść i się wyzywać ze wszystkimi, żeby i tak się tutaj pojawić, bo i tak jestem i gram numer, więc robię swoją robotę.
Siemanko, jest z nami Marcin Wrzosek. A, sorry, Arek Wrzosek, Marcin Wrzosek.
Cześć, Arek.
Oczywiście bardzo często słyszę, że ja to ty, ty pewnie słyszysz, że ty to ja. Bo nie jest nas trudno pomylić, prawda?
No, często. Tak, no myślę, że podobnego wzrostu, podobna aparycja, tak samo przystojni.
Nie, nie jest nas trudno pomylić. Niedługo waleczka na KSW. Wykruszył ci się przeciwnik. Co poczułeś, jak usłyszałeś, że Artur jest kontuzjowany?
No, usłyszałem to przed oficjalnym ogłoszeniem od samego Artura parę dni wcześniej i no, nie byłem pocieszony, byłem mocno niepocieszony, ale no, organizacja stanęła na głowie, żeby było fajnie i będzie fajnie, no.
Oczywiście nikomu nie powiemy, jeżeli nam zdradzisz przeciwnika, ale chyba nie będziesz chciał powiedzieć, kim jest ten szczęśliwiec.
Nie, nie mogę, nie mogę, wiadomo, wiadomo, jeszcze nawet nie mogę powiedzieć, gdzie będzie gala, ale będzie to niebawem.
Oczywiście, czy w przyszłości chciałbyś jednak stoczyć ten pojedynek z Arturem?
Tak, i gdzieś tam no, jest mi to, może nie to, że obiecane, ale jest ustalone, że w drugiej połowie roku kolejną walkę już stoczę z Arturem. Chyba, że się przestraszy mojego jiu-jitsu po tej kolejnej walce, to może odmówi, ale chociaż nie, Artur nie odmawia.
Tak jest, właśnie tak zastanawiałem się, bo obaj jesteście stójkowiczami, a wiadomo, jak dwóch stójkowiczów się bije, to walka zaraz się znajdzie w parterze i będziecie się kulać. Czy ty mocno szlifujesz jiu-jitsu, mocno stawiasz na tą płaszczyznę?
Szczerze mówiąc, od sierpnia, w sierpniu miałem ostatnią walkę, ani razu nie zrobiłem, może raz tylko tarcze bokserskie, żadnego treningu stójkowego, 2 razy dziennie robię zapasy, parter, brazylijskie jiu-jitsu, zapasy, jeśli tylko na zmianę, tylko to, także mocno szlifuję.
Super, to jest bardzo dobre nastawienie. A co cię sprowadza na High League?
Stoję takiemu koledze w narożniku, Lechowi, Paweł Lechman, jest to mój również idol, no bo on jest streamerem i gra w gierkę, w którą ja non-stop napierdalam i jest moim idolem, ja jestem jego i zaprosił mnie tutaj do narożnika, miałem też okazję mu delikatnie pomóc w przygotowaniach, także, no i chciałem zobaczyć, jak to wygląda od środka.
Co to jest za gierka? Czy zdradzisz nam?
Tak, Call of Duty, Warzone, parę godzin dziennie, tak spędzam czas poza treningami.
W co gra Arek Wrzosek? Warzone, okej, czyli muszę... Super, super. Toczy walkę z Diablesem. Czy widziałeś jakieś urywki z treningu Diablesa i czego możesz się spodziewać po przeciwniku? Czego się spodziewacie?
Spodziewamy się ogólnie po tej walce, że będzie <laughs> na wyniszczenie toczona i kto będzie miał lepszą kondychę, wygra. Myślę, że Paweł dłużej trenuje i lepiej się ruszał nawet na tym media treningu. Może to niestety to jest jedyne, co możemy powiedzieć o tych dwóch zawodnikach, ten media trening, ale trochę lepiej się ruszał i myślę, że da sobie spokojnie radę. Zresztą ja go tarczowałem i jest dobrze.
Super, dziękuję bardzo i ostatni raz w roli wyjaśnienia. Arek Wrzosek, Marcin Wrzosek, proszę nas więcej nie mylić.
I nie ubliżać.
Czy uważasz, że to, że YouTube zablokował Nitro, to było dobre, dobre posunięcie z ich strony? Bo uważam, że tak samo będzie z waszym kanałem niedługo. Jak się dowiedzą, jaki content tworzycie.
Wiesz co, nasz kanał już właśnie został zablokowany w momencie, kiedy wypowiedziałeś te słowa, ale jebać go. A wiesz co, kurwa, zasłużył sobie, ale no nie, i mi jest jakoś mimo wszystko go, kurwa, szkoda, tak mimo wszystko, kurwa, wiesz, bo robił źle i tak dalej, robił źle, no chuj, ale takie pozbawienie kogoś, odcięcie tak totalnie, no kurwa, ja z tej sytuacji rozwiązanie widziałem najlepsze, żeby on się, kurwa, żeby mu nie wyjebali, a on się zmienił i wtedy wszyscy byli zadowoleni. I naprawdę się zmienił, miał refleksję, przeprosił tych ludzi, a takie ucięcie go, no kurwa, no chujowo, no nie wiem, kurwa, no.
Co sugerujesz? Jakiś kurs panowania nad emocjami?
Dla mnie na pewno by się przydał.
To na pewno. Ale dzisiaj jesteś bardzo pozytywnie nastawiony.
Nie, no, mam taki skład chemiczny krwi w tej chwili, że muszę być szczęśliwy.
Szczęśliwy z nowego kontraktu, z nowych szans, nowych okoliczności.
Powiem ci, podejrzewam, że Maria Skłodowska-Curie, jeżeli by przeprowadziła analizę mojej krwi, mogłaby jeszcze dwa nowe pierwiastki znaleźć, a Mendelejew by był dumny.
Nie, tak naprawdę to tylko woda. A jestem, ja wiem, no tak właśnie chyba, nawet mi mówili po tym wywiadzie, co tam pod ringiem udzielałem, że tak całkiem jakoś pozytywnie. Nie wiem.
Ale bardzo politycznie poprawnie odpowiadasz. Zapytałem się, z kim chciałbyś zawalczyć, ty ominąłeś to z 3 razy i wróciłeś do punktu wyjścia. Z kim?
Słucham?
Rzuć jedno nazwisko.
Słucham?
Rzuć jedno nazwisko.
Słucham?
Odpowiadasz jak polityk.
Słucham? Nie, teraz jak Alan. <laughs> Słucham? Wiesz co, kurwa, ten Cichy byłby dobrym przeciwnikiem, no niestety. Prime i Prime go nie chce puścić i jest tam, więc on by był dla mnie bez kitu dobrym, bo na przecierę dobry, bo to nie jest jakiś tam wirtuoz, chociaż nieźle się pokazał w tej walce z ciosem.
Na przeciele, to mi się podoba. Już go zdisowałeś pierwszym zdaniem.
No. A dwa, że uważam, że to by, w końcu byśmy nauczyli, kurwa, rumoru. Nie, nauczylibyśmy, jak się fajnie kłócić na konferencjach, bo to jest inteligentny facet, on ma cięty, kurwa, język, on umie ładnie tego, a tam nie byłoby ruchania matek, mogę to powiedzieć, czy nie mogę mówić ruchania matki, czy wam to zdemonetyzują, to ruchamy matki.
Może, śmiało, śmiało. Tylko nie naszych.
<laughs> Nie, dobra, okej. Nie, tam już nie, właśnie nie było jakieś wjeżdżania na rodzinę, jakieś wyciągania brudów. Już teraz to, co się dzieje, słyszałeś. Ten zonemu dzwonił do tego kolegów, czy mają jakiegoś brudy. Co to kurwa w ogóle jest, wiesz? Żeby sobie przed konferencją dzwonią po swoich kolegach, żeby coś jakieś kurwa z przeszłości. To jest dramat. I ja właśnie bym, uważam, z Cichym zrobił fajną taką kurwa nową jakość, że tak powiem, bo można się fajnie kurwa kłócić, fajnie pospinać, nawet na siebie powkurwiać i to ci się nie wzrasta, bez jakichś kurwa ubliżania, bez kurwiania i to by było super. A wpierdol by później dostał, no to co?
No właśnie, bo chciałem się zapytać, jak oceniasz jego pierwszy występ, bo nawet nieźle się pokazał.
Nieźle, nie, to już teraz bez dwóch zdań, ja powiedziałem to już kiedyś, że myślałem, że on jest taką kurwa pizdeczką, bo tak mi wyglądał, kurwa, i to nie jest, i ludzie mówią, on mówi, a bo on budził nami pizdeczka, ty. Jeszcze raz, Cichy, teraz powoli. Myślałem, że jest pizdeczką, a nie jest, znaczy, ja powiedziałem, że nie jesteś.
Czy jest jakaś możliwość, żebyśmy zobaczyli ciebie w klatce freak fightowej, potocznie mówiąc organizacji? Jakie pieniądze muszą pojawić się na stole, żeby Izu Ugonoh pojawił się w klatce High League?
Wiesz co, ja mam jeszcze jedną walkę tak naprawdę w KSW w kontrakcie i po tej walce zobaczymy, jakie będą dalsze rozmowy. Szczerze mówiąc, no wiesz jak jest, kurwa, tak naprawdę długo czekałem na walkę, walki nie poszły tak, jakbym sobie chciał, tego życzył, ale od samego początku chciałem walczyć 3 walki w roku, jakby to nie poszło, to po prostu bym się zajął czymś innym, a najgorsze w tym wszystkim jest czekanie i wiesz, nie mam czasu, żeby czekać. Jeżeli, no zajmuję się też innymi rzeczami w tym momencie, właśnie wyruszyłem z moim podcastem na Swipe To, tak więc polecam. Też trochę pracuję z ludźmi, co zawsze bardzo lubiłem. No i co? Ale cały czas też trenuję, jestem, wiesz, gdzieś na 70% swoich możliwości, w sensie 70% formy. I <clears throat> ja nie mówię nie, ja nie jestem z tych, który gdzieś tam kiedyś mówił, że Freak Fighty się mu nie podobała, a nawet jakbym mówił, to na dzień dzisiejszy są elementy, które mi się nie podobają, a są elementy, które są fajne i mi się wydaje, że tutaj jest dużo większy luz i tego elementu trochę brakuje w ogóle w normalnym takim, wiesz, sporcie, nie?
Jasne. Na tych galach często przeplatają się walki na zasadach boksu, K1, MMA.
Tak.
Czy gdyby była oferta zawalczenia na formule bokserskiej, czy rozważyłbyś ją, czy preferujesz już stricte MMA?
Wiesz co, ja bym rozważyłbym to i powiem jakby z jednego powodu, dlatego że niedługo będę kończył czysto sportowy udział, znaczy czysto taki zawodowy udział w sporcie, a później zależy od tego, jak się potoczą rzeczy, być może będę się chciał tym pobawić. No i co, no i zrobię tak, jak będę chciał.
Wspomniałeś o swoim podcaście, właśnie zauważyłem, nie zdążyłem jeszcze obejrzeć żadnego odcinka, ale <laughs> obiecuję, że nadrobię.
Tak, spoko. Wszystko przed tobą.
Jak się odnajdujesz jako osoba zadająca pytania, nie odpowiadająca?
Kurde, jest inaczej. Jest inaczej, więc na pewno dużo się uczę. Ale podoba mi się to. Podoba mi się to, bo lubię w ogóle dobre rozmowy, wiesz, z fajnymi, sensownymi osobami, więc to sprawia mi jakąś tam frajdę. Nie jest to coś nowego, więc też głowa inaczej pracuje.
Oczywiście.
Trzeba, wiesz, najlepiej nie przychodzić na podcast od razu po sparingach, <laughs> tylko trzeba być wypoczętym. No, zarąbiście, podoba mi się.
Jest z nami pan Jacek Murański, świeżo po ogłoszeniu jego walki z Marcinem Najmanem. Doszło do lekkiej przepychanki. Jak to wyglądało z pana strony?
No tak. No wyglądało to tak, że mnie podpuściła, ja nawet mu prawie uwierzyłem, bo przekazał przez szefa ochrony, trochę mnie wziął pod włos, powiedział, że przekazuję, poproście Jacka i powołał się na te moje jedyne o nim dobre słowa, bo faktycznie w jednym z wywiadów stwierdziłem, że trzeba mu oddać, że no za walkę z Saletą, no naprawdę, to mu wyszło, jedyne co mu wyszło w życiu. No więc się na to powołał i mówi, no niech Jacek mi odda szacunek, zróbmy taki normalny face to face, tam tylko ewentualnie przełóżmy sobie główki. No i zachował się, kurwa, jak to Marcin Najman, no. Pierwsze co, to wjechał z partyzanta, dlatego jest dla mnie wolnościowym s***em, no. I także będzie piękne to nadobne, no.
Kiedy może dojść do tej walki? Są jakieś spekulacje?
Nie, no już walka, nie, jak może dojść? Walka już jest.
To znaczy tak, ale kiedy?
Nie, no już jest, na High League 6.
Aha, okej.
Spodek 17 czy 18 marca w Spodku.
Niedawno gruchnęła informacja, że Fame MMA nie przedłużyło z panem kontraktu, ale długo to bezrobocie nie potrwało, prawda?
Zaraz, ale żeby dla porządku, co to znaczy nie przedłużyło?
Takie były informacje oficjalne.
Fame MMA dobrze wiedziało, że Że od pół roku negocjowaliśmy kontrakt z Najmanem, więc no nie można mieć ciastka i zjeść ciastka. Ja wolałem walczyć z Najmanem, bo dla mnie to jest sprawa osobista, niż z zaproponowanymi przeciwnikami na Fame MMA. A z racji tego, że nie można równolegle w obu federacjach walczyć, no to wybrałem Najmana. No ale się okazało, że jednak zagoszczę tu na dłużej, bo miałem tutaj się zjawić zakotwiczyć na jedną walkę, to miał być tylko Najman, ale dostałem propozycję takich naprawdę budzących moją pogardę i nienawiść gości, no więc rozważam to, żeby tutaj zostać na dłużej.
Jest z nami Andrew Gazda po zwycięskim pojedynku z Sequento.
Cześć wszystkim, dzień dobry.
Spodziewałeś się, że Sequento tak w ciebie ruszy od samego początku?
Ja byłem przygotowany na prawego weselniaka, zejście i na parter.
Bardzo przytomnie używałeś zapasów, skracałeś dystans, spróbowałeś go obalać i kontrolować walkę z góry.
Oczywiście.
On kilka razy zakładał gilotynę, ale bezskutecznie. Wiadomo, że z bocznej jest ciężko udusić, tak?
Ja generalnie wiedziałem, że gdzieś tam się szykowaliśmy na to, czyli duszenie, ja broda niziutko, czekam, niech się spompuje. I no chociaż nie powiem, że nie, no w trzeciej rundzie to jak już tam wstawałem, ja kurwa ciemno przed oczami, co nie mówię, ja pierdolę.
No właśnie, co się stało? Co się stało w tej trzeciej rundzie, że wygrana zaczęła ci się wyślizgiwać i po prostu Sequento przejęło stery w tej trzeciej rundzie?
Znaczy wiesz to, tak, znaczy wiesz, to jest MMA, robiłem parter, robiłem parter, dwa w bebechy, jeden na łeb, dwa w bebechy, jeden na łeb. Dozwolone, dozwolone. No nie, no powiedz, że nie.
No oczywiście, oczywiście, oczywiście.
No właśnie, no właśnie.
Nawet wskazane.
No oczywiście, <laughs> oczywiście.
I co teraz, jak będziesz świętował zwycięstwo?
Tak jak mówiłem, McDonald's, śpię tam dzisiaj. McFlurry, cheeseburgery, śpię tam dzisiaj, śpię tam, naprawdę.
Miejmy nadzieję, że obsługa cię nie wyprosi. Udanego świętowania i gratulacje.
Dziękuję bardzo, dziękuję jeszcze raz.
Dzięki. A już za chwilę w klatce pojawi się pana syn Mateusz. Jaki ładunek emocjonalny panu towarzyszy? Wiadomo, że lepiej wejść samemu, wtedy te emocje są inne, prawda? Jak walczy ktoś bliski, to są...
No wolałbym to ja z tym bombą walczyć. Zresztą nigdy nie mów nigdy, może do tego dojdzie też. Ale no co, no ten bomba, prawda jest taka, ten bomba jest dużo lepszy sportowo niż jego rekord wskazuje, bo ja widziałem go, on ma rekord walk oficjalnych 4-0. On 12 lat jednak trenował cały czas, był w treningu, trenował kickboxing. I ja go widziałem na filmikach ze sparingów i z tych walk oficjalnych i to nie wyglądało źle. Coś tam u niego nie działa, może z tą odpornością. No liczymy na tą siłę ciosu Mateusza.
Ale delikatne uszczypliwości były i między panem i bombą. Czy widzi pan się w przyszłości w takim pojedynku? Jakby pan widział takie zestawienie? Widziałby pan siebie jako faworyta?
No faktem jest, że bomba tam wszedł do Mateuszowi do głowy. Używał prostej broni, ale skutecznej, trzech prostych inwektyw. Tam nie wiem, kurwo, debil i łysy. No. I cały czas to powtarzał nakręcony jako kołowrotek i faktycznie No Mateusz dał sobie wejść na głowę. No, prawda jest taka, że gdyby to była rozgrywka intelektualna, no to po tym bombie bym się przeszedł zarówno w merytorycznej rozgrywce przed walką, jak i sportowo. Tutaj byłoby 2-0. No a teraz Mateusz ma szansę, żeby to wyrównać, te wszystkie słowa ciężkie, które padły w jego stronę, ale też w moją stronę, ze strony bomby.
Panie, panowie, nie wiem, czy widzieliście, ale przed chwilą skonfrontowaliśmy się z Arkiem. Staliśmy w przeciwnych narożnikach. Ja u Diablesa, on u Lecha. Jak ta walka wyglądała? Opisz nam swoimi słowami.
No bratobójczy pojedynek. Ciężko było mi, z ciężkim sercem tam wchodziłem do tego narożnika. No pojedynek na mocny lewy, prawy, prosty. Po prostu kto miał więcej tlenu i szybciej bił lewy, prawy, prosty, ten wygrał.
To była prawdziwa wojna na wyniszczenie, ale jeszcze bardziej bratobójczy pojedynek był w narożnikach. Dwóch wrzosków naprzeciwko siebie. Wyszedłeś zwycięsko z tego pojedynku, gratulacje. Muszę uznać twoją wyższość.
Dziękuję. Dam ci rewanż na High League'u. Trzeba zagadać z Malikiem i...
Dobrze, czy będę mógł jeszcze sobie wziąć dwie osoby do pomocy?
Ty, Mura... Nie, nie, nie mów. <laughs>
Jest z nami zwycięski z Zony. Twój narożnik krzyczał po koszulkę, ale czemu zasłaniasz taką imponującą muskulaturę? Czy możesz tutaj pokazać, jaką imponującą muskulaturą prezentuje się? Piękna walka, dosiadłeś go, ground and pound, połóż i dołóż.
Nic bym nie zmienił, naprawdę.
Było idealnie?
100% tak jak chciałem. I tak jak narożnik gadał, idealnie.
Było idealnie. Czułeś, że jesteś od tego silniejszy?
Tak. Jak już miałem dosiad, kontrolowałem mocno biodra wpięte. Czułem, że próbuję się obracać, ale nie ma szans.
Pięknie, z kim następnym? Może z Ksajo?
Nie, ja bardzo lubię Marcina, także z kimś neutralnym albo z kimś, kto podpadł. Ogólnie tak wszystkim.
Kto ci podpadł?
Mi akurat nikt, bo ja jestem mało konfliktowy. Także na razie trenujemy.
Oczywiście. Niedawno był pan operowany, jak ta kontuzja się goi?
Nie, nie jest w porządku. Już byłem faktycznie, no nie, tutaj był zabieg, ale ściągnięcia ropy, bo tam było przed walką z Pasutem, przypałętało się zakażenie, właściwie do walki z Pasutem już wychodziłem z napuchniętą nogą. Normalna sytuacja, Pasut to zauważył, czy to może bardziej jego trener to Szyszka zauważył, no i zrobiłbym to samo, zaczął kopać tą...
Sztuka wojny, prawda?
No zresztą sztuka wojny, no oczywiście tutaj akurat rozmawiamy ze specjalistą od sztuki wojny, który w ten sposób właśnie załatwił ochroniarza z Tindera. Normalna sytuacja, zrobiłbym to samo. Więc sobie, no, było jak było, tak. Potem zakażenie przechodziło bardzo mocno, właściwie to od razu po walce wylądowałem na oddziale chirurgicznym szpitala wojskowego. Był zabieg, byłem 2 tygodnie pod antybiotykami, to zakażenie zostało już zniwelowane. No i był zabieg ściągnięcia ropy, tam jakieś się paskudna, no już dłuższy czas się to gdzieś tam mi babrało właśnie przed walką. Wyszedłem znowu, no nieszczęśliwy zbieg okoliczności, wyszedłem praktycznie z nogą wyłączoną, Pasut ją wyłączył dodatkowo bardzo szybko, no stało się, ale no jest okej, już jestem na wolności.
Siemano, jest z nami Józef, bratar, kiedy będziemy mogli zobaczyć się ponownie w klatce?
W marcu.
Jak się czułeś po tym ostatnim zwycięstwie? Było dużo cierpkich słów, zakończyłeś to w bardzo efektownym stylu. Jak dobrze to smakowało?
Powiem ci tak, że trzecia walka będzie jeszcze łagodniejsza, bo na początku w pierwszej to jest to, wiesz, ja nigdy nie walczyłem wcześniej przy dużej publiczności, ty sam dobrze wiesz, jak to jest, więc tam gdzieś ta presja zagrała, nie? A tu druga to już była luźniej, trzecia myślę jeszcze będzie bardziej luźniej.
Już za sekundy z tej oto szatni za nami wyłoni się nikt inny jak Mateusz Murański. Siemanko, jest z nami Denis Załęcki. Dzisiaj kolejne zwycięstwo dopisał twój tata do swojego rekordu. Myślałeś, że tak szybko to pójdzie?
Tak, byłem przekonany, że będzie... Myślałem, że to będzie knockout w pierwszej rundzie, ale ojciec się bardzo dobrze wpisał. Wszystko tak jak myślałem, tak to wszystko wyglądało. Czuł walkę, aż byłem w szoku, aż za bardzo ją czuł po prostu, nie?
Widziałeś, jak to się kurwa robi?
Widziałem, gratulacje, gratulacje, gratulacje.
Siemanko.
Zaraz pogadamy też. Przerwali nam wywiad, ale kontynuujemy. Kiedy ciebie zobaczymy następnym raz w klatce?
Właśnie dzisiaj mnie ogłaszają, także możesz się spodziewać.
No bo możesz zdradzić, bo to będzie leciało jutro.
Nie wiem, z kim jeszcze walczę. Prawdopodobnie miał być to wygrany Tyburski Alberto. Zobaczymy, czy podejmę takie wyzwanie.
Okej. Okej. Jak się czujesz przed walką brata? Denerwujesz się?
Nie, no co ty. Ja powiem ci tak, wiem, na co go stać, a to, że Tyburski dobrze wygląda na 2 minuty na filmie, no to wiesz, to nic nie robi. Ja sam bym z nim wyszedł za te pieniądze.
Dzisiaj była premiera twojego nowego kawałka, Złomek. Nie ukrywam, że słuchaliśmy z kamerzystą całą drogę i bardzo nam siadł.
A jak?
Jak się odnajdujesz w takich drillowych klimatach? Kiedy będzie więcej takich nutek w tej tematyce?
Kurde. Jeżeli coś, to to nie jest drill, bo tak piszą w komentarzach.
Wybaczcie mi, drillerzy, wybaczcie mi.
To jest banger, wiesz, trapowy, kurwa, bicik. Nie, no powiem ci tak, ja robię wszystko, co jest muzykalne i ja się nie ograniczam, że do sam, wiesz, wszystko, co mnie, kurwa, inspiruje i gra, to będzie wchodzić. A teraz wydajemy płytę Miejska Dżungla, nowy kanał wszedł, idzie i robi swoje, kurwa.
Tak więc obserwujcie miejską dżunglę, panowie, dzięki wielkiej ODF. Komentujemy na żywo walkę z cieniem Pawła Tyburskiego. Jak się rusza Paweł?
No chłopak się rusza jak Mohamed Ali, wiesz, jakby widział Mohameda w najlepszych czasach.
Ale Mohamed Ali wyglądał trochę gorzej od Pawła.
No zdecydowanie, wiesz, myślę, jak Pawła się zapytamy, no to miałby pretensje na pewno, bo jednak Paweł, jak spojrzy w lustro, a że tak powiem, zerka tam dość często,
Zdarza mi się teraz sparing... Mam takie pytanie. Zdarza mi się sparować i spojrzeć na siebie, jak wygląda?
myślę, że niejednokrotnie, niejednokrotnie mi się akurat nie zdarzało, raczej fokusuję się na przeciwniku, ale Paweł myślę, że raczej tam czasem zdarzało mu się w przerwie fryzurę poprawić, nie?
Komu się to nie zdarza?
Tam jest fryzura, jest okej, możemy kontynuować.
W myśl zasady wyglądasz dobrze, czujesz się dobrze, a jak czujesz się dobrze, to walczysz dobrze.
Dokładnie, a myślę, że Paweł dzisiaj będzie miał te wszystkie cechy i idziemy po zwycięstwo pełne przez nokaut.
Przegraną walkę zaliczył twój były przeciwnik Mateusz Kubiszyn. Jak oceniasz jego występ?
Pokazał się bardzo dobrze. To, że go nie lubię, nie będę go oceniał jako człowieka, ale jako sportowca pokazał się bardzo dobrze. Odrobił lekcję, czego mu brakowało u mnie, także pełen szacunek.
Rewelacyjny występ, rozpykałeś Murana na dystansie. O, czy byłeś zdziwiony, że wchodzi ci w nogi, czy to było po prostu ratowanie, szukanie się jakiegoś wyjścia?
Nie, ja spodziewałem się tego ataku ptaka w dzbaka, ataku dzbaka w ptaka, tak jak stary.
Pamiętasz właśnie, kto tak obalał też w walce bokserskiej?
Stary jego, stary. No stary jego Najman, nie?
Najman też tak robił i on nie widać, to rodzina, nie?
Pierwsze zwycięstwo w Freak Fightach, jak smakuje, dobrze?
Ty wiesz, takim głąbem średnio.
Kto następny? Kto następny? Kto następny?
Ferrari.
Kto?
Ferrari! Idę po ciebie.
Amadeusz Ferrari!
A jak, kurwa? Nie uciekniesz leszczu.
Jest z nami Fagata po swojej fenomenalnej wygranej. Jak się czujesz?
Zajebiście się czuję. Ja miałam już załamkę przed wyjściem. Nie wiem, czy to widzieliście, ale ja siedziałam, już prawie płakałam, bo nie wiem, ten kurs mnie tak jakoś zdemotywował, bo w pierwszej walce też był na mnie zły kurs i przegrałam, więc
No właśnie, sporo kuponów popsułaś.
trudno, trzeba było wierzyć w moją moc.
Reklamacji nie przyjmujemy, prawda?
No, nie przyjmujemy.
Rewelacyjny postęp od twojej walki z Lexi. Naprawdę poprawiłaś swoją grę stójkową, obronę obaleń. Było to widać. Czy chciałabyś w przyszłości zawalczyć jeszcze raz z Lexi Chaplin?
Z Lexi nie, nie. Tutaj jakby moja przyjaźń z nią jest ważniejsza niż pas.
No, to słodkie. W takim razie, kto będzie następnym celem na drodze Fagaty?
Jeszcze o tym nie myślałam. Zobaczymy w przyszłości. Na razie chcę sobie zrobić trochę przerwy, muszę odpocząć, muszę jechać do szpitala, bo mam coś nie tak z okiem i zobaczymy w przyszłości.
Panie i panowie, to była gala High League 5. Nie brakowało emocji, krwawych pojedynków, a wy zostawcie subskrypcję, komentarze, dajcie nam znać, która walka wam się najbardziej podobała i widzimy się na następnej gali.